Jo, siemaneczko, z tej strony Mighty i witam was w pierwszym odcinku, który będzie odcinkiem teorii. Tak, zacząłem robić teorię i zapewne zastanawiacie się, dlaczego mam na ekranie Neerę. Zaraz wam wszystko wyjaśnię. Ponieważ dzisiejsza teoria będzie dokładnie o Neerze. A ona brzmi, czy Neera kiedyś cierpiała na syndrom opuszczonego dziecka? Zapraszam. A więc, żeby lepiej zrozumieć Neerę, to wystarczy, że opowiem wam jej historię. I zapewne wielu z was pyta się, ależ Mighty, co ty masz na myśli? Co ci przyszło do głowy? Przecież Neera jest całkowicie zdrowa. Posłuchajcie mnie bardzo uważnie. To jest teoria, więc ona nie jest, to znaczy może, ale nie jest prawdziwa. Więc posłuchajcie mnie bardzo uważnie. Każdy z nas zapewne wie, jak Neera zachowywała się na samym początku, kiedy pierwszy raz ją spotkaliśmy w grze Freedom Planet. Tak, nie do końca nas przyjęła. Nawet momentami była czasami nawet delikatnie wredna. Ale to nie o to chodzi. Posłuchajcie bardzo uważnie. Opowiem wam zaraz historię, jak potoczyło się życie Neery i skąd się wziął ten pomysł z tą teorią. Neera, będąc bardzo małą dziewczynką, mając około 3-4 lata, miała bardzo kochających rodziców i jej życie było bardzo szczęśliwe. Myślała, że ma wszystko. Myślała, że niczemu nie uda się zrujnować jej życia. Jednak pewnego dnia dowiedziała się, że grubo się myliła. Ponieważ pewnego dnia jej rodziców został przeprowadzony zamach terrorystyczny, w których oboje jej rodzice zginęli. Tylko ona przeżyła. Neera, widząc, jak terroryści brutalnie zabijają, rozstrzeliwują jej rodziców, bardzo cierpiała. To wszystko odbiło jej się na jej psychice w bardzo negatywny sposób.
Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest syndrom opuszczonego dziecka, to szybko wam opowiem. Syndrom opuszczonego dziecka to choroba psychiczna, która jest całkiem nieprzyjemna. Można na nią zachorować, jeśli będąc dzieckiem straci się rodziców, albo jeśli rodzice opuszczą cię, jak sama nazwa wskazuje, kiedy będziesz bardzo młody. Ponieważ kiedy jesteś bardzo młodą osobą, to jeszcze się uczysz i rośniesz. Ale wracając na tory. Słuchaj. Neera myślała, że wszystko się skończyło. Cały świat się jej zawalił przed oczami. Myślała, że to już koniec. Że już nic dla niej nie zostało. Nie wiedziała jednak, że w tym aspekcie też się myliła. Zaraz wam powiem dlaczego. Pewnego dnia, kiedy Neera była samotna i użalała się nad swoim losem, to królewski magister przechodził obok i ją znalazł. Neera wtedy jeszcze była bardzo młoda. Miała wtedy 6 lat. Królewski magister, korzystając z dobroci swojego serca i z całej litości, którą umiał okazywać, wziął Neerę pod swoje skrzydło. Zaniósł ją do swojego zamku, wychował, traktował i wychował jak własną córkę. Całkiem smutna, ale piękna historia, nie? A teraz przejdźmy do teorii. Neera, mając syndrom opuszczonego dziecka, miała bardzo ciężką depresję, której udało się pozbyć za pomocą dobroci królewskiego magistra i pomocy od strony generała Gonga, który też był tam z nią. To jest dla mnie bardzo trudny temat do poruszenia, więc przepraszam was za jąkanie się i za... no, wiecie. No, to jest mój dopiero pierwszy film z teorią, więc wiecie, jak to jest. Ale posłuchajcie bardzo uważnie.
Jest coś bardzo ważnego, czego wam nie powiedziałam o syndromie opuszczonego dziecka. Ponieważ syndromy dzielą się na różniejsze syndromy, nieważne czy psychiczne, czy fizyczne. Dzielą się na dwie grupy. Na te odwracalne i nieodwracalne. Nieodwracalne to te, na które jak już raz zachorujesz, to nie ma opcji, żebyś z nich wyzdrowiał. Natomiast to odwracalne to oznacza, że możesz się z nich wyleczyć. A i teraz zgadnijcie, pod jaką kategorię wchodzi syndrom opuszczonego dziecka. Dokładnie, pod drugą. Bo syndrom opuszczonego dziecka jest odwracalny. Można go wyleczyć, ale jedynym lekarstwem jest dobre traktowanie i bycie otoczonym przez ludzi, których znasz, na którym ci zależy i których kochasz. I teraz zadajcie sobie pytanie. Skoro Neera straciła rodziców, to jak udało się jej z tego wyjść? Już wam wytłumaczę. Odkąd Neera poznała królewskiego magistra i generała Gonga, bardzo zaczęła się do nich przywiązywać. Nawet bardzo ich polubiła, a nawet pokochała jak własną rodzinę. I od tamtego czasu Neera zadeklarowała sobie, że królewski magister i generał Gong będą jej nową rodziną. I z czasem to podziałało. Neera została wyleczona. I nawet nie ma już po tym śladów. Znaczy, jest tam bardzo mało śladów po tej chorobie. Ale są one na tyle słabe, że Neera jest w stanie nad nimi kontrolować. Ma nad nimi pełną kontrolę. Dlatego go teraz wie, że może być sobą. I co najlepsze, nikt... Czekajcie, muszę sobie przypomnieć, jakie to było słowo. I co najlepsze, to nie może już nigdy więcej zachorować, ponieważ generał Gong i królewski magister zostali jej nową rodziną. A więc to mój pomysł na to, że Neera miała kiedyś syndrom opuszczonego dziecka, wziął się z jej zachowania w pierwszej części gry Freedom Planet. Bo jak już wam kiedyś mówiłem w tym filmie, to znaczy wcześniej w tym filmie, To Neera zachowywała się całkiem nieufnie do nas i nawet była odrobineczkę wredna. Ale to nie wynikało z tego, że naprawdę jest wredna, bo nie jest. Tylko wynikało to z tego, że kiedyś cierpiała i po prostu próbuje sobie urozmaicić życie, opowiadając żarty, jakie opowiada. Wiem, Neera nie zna zbyt wielu żartów. I ona sama jest tego świadoma. Ale dla niej to nie kłopot, ponieważ dla niej liczy się tylko jedno. Aby być z tymi, których jej zależy. I to koniec mojej teorii. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie. Bardzo was przepraszam za te przerwy w moich wypowiedziach, ale no, wyszłem troszeczkę ze wprawy, no i wiecie, jak to jest. I napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tej teorii, co już wam wcześniej mówiłem w sumie. I napiszcie mi w komentarzu, czy mam zrobić teorię o tym, co zrobiła Ellie z Henry Stickmin. Ze serii gier Henry Stickmin, no. Dobra. Przepraszam was bardzo za to. No i to już ogólnie koniec filmu. Nara.